W ostatnim odcinku testowałem mocarną skrzyneczkę dziesięć procent knife za osiem dyszek. Udało się trafić dwa good knife'y, Tiger Tootha i Crimson Weba, więc naprawdę ta skrzyneczka potężnie ostatnio oddała, ale dzisiaj przetestujemy sobie skrzyneczkę Holy Moly za stówkę, przetestujemy sobie skrzyneczkę Ocean Dream za sześć dyszek, no i mam przygotowaną swoją nową, mocną skrzynkę. I zobaczymy. Zobaczymy, czy moja mocna skrzyneczka coś da. Zdradzę wam, że ona już kosztuje tysiąc złotych. tysiąc złotych skrzyneczka. No i zobaczymy, jak pójdzie. Na sam początek otworzymy sobie... O kuźwa. To jest Holy Moly, mamy pół procenta po prostu na Hola. A Whole Pin to jest dwie stówki? No dobra, otwórzmy sobie tylko i wyłącznie trzy i liczymy na farta. No i mamy M cztery A cztery. Dobra, wiecie co? No to po teście skrzyneczki Holy Moly spodziewałem się, że tam będą jeszcze jakieś inne skiny. Nigdy jej nie otwierałem. No i wiecie co? Nie ma co jej otwierać. Otwieramy Ocean Dreama. Tutaj już mamy lepsze szanse, żeby trafić jakiegoś bajonecika. Mamy Icarus Fella, no i mamy P dwa tysiące Ocean. No i te P dwa tysiące jest mega drogie, bo służy do kontraktu na... Kurczę, na Fire Serpenta chyba? Chyba na Fire Serpenta, ale nie wiem, nie chcę was okłamać. No i pierwsze trzy skrzyneczki nie dały nam nic fajnego, więc otwórzmy jeszcze trzy. Liczymy na chociaż jeden dobry drop. Tutaj chyba będzie spoko. S S G z dwie stówy? sto sześćdziesiąt dziewięć i Meczka Emperor za sto pięćdziesiąt dwa. No dobra, to od razu sobie sprzedamy. Otwórzmy jeszcze trzy skrzyneczki. Nie będę ukrywał, no liczę na Icarus Fella, ale czy on wleci? Mamy znowu dwa w miarę dobre skinki. Te dwie emeczki będą dużo warte, mi się wydaje. sto dziewięćdziesiąt siedem i sto dwanaście. No dobra, ta skrzyneczka już mi się zaczyna podobać. Otwórzmy jeszcze trzy i to będą najprawdopodobniej ostatnie trzy skrzynie. No i tutaj mamy emeczkę Jasne Wody, M P siedem i Scout to słabe skiny, ale ta emeczka taka nawet nie najgorsza, sprzedajemy i myślę, że wiecie co? Jeszcze jedną. Otworzymy jeszcze jedną, może akurat z tej ostatniej wypadnie coś naprawdę potężnego. No i Icarus Fell był tutaj. No był po lewej, ale mamy Maga siedem. Wiecie co sobie teraz jeszcze otworzymy? Otworzymy sobie skrzyneczkę dwadzieścia jeden. Otwórzmy dwadzieścia jeden. Tutaj są dobre procenty na Falchiona, na Karambita i na Hot Roda. Zobaczcie, mamy zero jeden, zero jeden, zero trzy. No i mamy jeszcze Glocka Twilight Galaxy zero dwa procent. No i w sumie jest jeszcze M P dziewięć zero cztery i Mac siedem zero cztery. No w sumie te skinki mają naprawdę spoko procenty, jak na skrzyneczkę za osiemdziesiąt złotych. Więc otwórzmy sobie na sam start trzy skrzynie. No i liczymy na farta. Może Falchion? O kuźwa. Mamy trzy teki. Słabe skiny. Ile mamy na teka? sześćdziesiąt procent. No dobra, sześćdziesiąt procent to jest naprawdę sporo, więc po części się nie dziwię, że tutaj te trzy teki wypadły. No teraz mamy, ale lepszy drop, chociaż wszystko chyba Battle Scarred. Well Worn i Battle Scarred. No a W P Wildfire w sumie spoko, Emeczka też. Jedynie ten stan tych skinów, no taki dosyć średni, ale spoko. Teraz o wiele lepiej oddało, wcześniej mieliśmy trzy teki za paręnaście groszy. Karambit.
Przeleci. Hot Rod niestety obok. No i mamy znowu trzy teki, więc otwórzmy jeszcze trzy skrzynie. Jak będą trzy teki, to odpuszczamy. No mamy kałaszka L E D Museo, ale... Chociaż nie, dwieście dwadzieścia dwa fabrycznie nowy. Dobra, no nie no, w sumie jak wypadł fabrycznie nowy, no to możemy otworzyć jeszcze dwie. Tylko i wyłącznie dwie. Tylko i wyłącznie dwie skrzyneczki. No i może ten Falkionik, co? No mamy znowu A W P Wildfire. Ten mag jakby wypadł, byłoby spoko, bo on kosztuje cztery stówy. No jedna skrzyneczka się zwróciła, no to spróbujmy jeszcze dwie. Ostatnie. Okej, mamy A W P i mamy emeczkę jasne wody. Powiem wam, że nie najgorzej. Tą emeczkę sobie zostawię i ta emeczka najprawdopodobniej będzie dla was, bo dobiliście tyle łapeczek w górę, no i odblokowaliście sobie sto pięć złotych, ale niech będzie, że rozdam wam tą emeczkę jasne wody. Ale co będziecie musieli zrobić, to później, również zwycięzcę dam później, przy tym jak będę wam mówił, co musicie napisać w komentarzu, ale otwórzmy jeszcze dwie, no i może mamy znowu emeczkę jasne wody. Dobra, wiecie co, odpuścimy i tak jak mówiłem, otworzymy moją skrzynkę. Ja już wam pokazuję, co to jest za skrzyneczka Król Pogromu. No zobaczcie, to jest skrzynia za dziewięć stówek, nie będę ukrywał, otwierałem ją. Te czternaście otworzeń to są moje otworzenia. No nie trafiłem tutaj nic fajnego. Na testowym otwarciu trafiłem A W P Fade, Glocka i Vice'y. No normalnie jak otworzyłem czternaście razy tą skrzyneczkę, to za każdym prawie razem wypadły mi motoglowsy, chyba tylko dwa razy wypadła mi petka. No motoglowsy zwracają ponad połowę tej skrzyneczki, więc nie ma najgorzej. Dlatego właśnie wrzuciłem też te glowsy. No ale zobaczmy, zobaczmy co z testowego otwarcia będzie. O kuźwa. Mamy Glocka Fade'a, ty może jakbym teraz kliknął nie testowe, a normalnie to może by był Glock Fade. Na testowym otwarciu mamy Glocka Fade'a z pierwszej, jak widzicie tutaj dwa razy glowsy, trzy razy glowsy, one bardzo często wpadają. No i przynajmniej zwraca się połowa skrzyneczki. Dobra, jedna, jedna, nie, nie będę ich otwierał chyba dużo. No mamy motoglowsy, spod glowsy Pandora obok, A W P Fade obok, mamy znowu te motoglowsy, bardzo dużo tych motoglowsów już trafiłem, sprzedajmy to. No i połowa skrzynki się zwróciła, więc jeszcze raz, no ja liczę na A W P Fade, nie będę ukrywał. Chociaż ta A W P Fade... Nie, no serio, petka! Petka i jesteśmy stratni w chuj. Dlatego nie, nie otwieram tego. Mam tysiąc czterysta ziko, nie otwieramy tego. Mm, otworzymy sobie inną skrzyneczkę. Wiecie co, może ta Windmill za sto osiemdziesiąt trzy złote. Tutaj mamy pięć procent w ogóle na dwa fajne noże. Nie powiem, że te sztyleto Knife Tiger Toothy, no fajnie by było jakby wypadły. Otwieram trzy. No i zobaczmy, czy trafię sztyleto Knife'a Tiger Tootha? Ej, S G Bulldozer, wydaje mi się, że to jest chyba dużo warte. czterysta dziewięćdziesiąt dwa złote. Dobra, dokładnie, tak jak myślałem, że ten bulldozer będzie sporo warty. Otwórzmy jeszcze dwie. dwa i pół procent na sztyleto Knife'a Tiger Tootha, proszę, daj go. Mamy znowu S G Bulldozera. Znowu czterysta dziewięćdziesiąt dwa ziko. Dobra, otworzymy jeszcze dwie i może teraz, co? Ten sztyleto?
O kuźwa, teraz petka wypadła. Patrzcie to, ta petka mnie śledzi chyba. Jeszcze dwie. dwa i pół procent to jest naprawdę dużo. No i prawie. Prawie był Stiletto Knife Tiger Tooth. Mam osiem stówek, ostatnie dwie. Ostatnie dwie skrzynie. P dziewięćdziesiąt Emerald Dragon? czterysta siedemdziesiąt pięć. No dobra, nie ma najgorzej. Wiecie co, no... I tak dalej jest pół na pół. dwa i pół na Buldożera, dwa i pół na P dziewięćdziesiąt. No zobaczcie, trafiliśmy już dużo razy Buldożera. P dziewięćdziesiąt trafiliśmy. A tu jest ten sam procent. dwa i pół na tego Stiletto Knife'a Tiger Tootha. Otwórzmy sobie taką jedną. Jedna skrzyneczka. Może da Stiletto. Nawajka przeleciała. Mamy P dwa tysiące Fire Elemental. Wiecie co, czasem trzeba otworzyć więcej skrzyneczek, żeby w końcu coś trafić, więc zobaczmy. No może mamy nowa hiperbestię. pięćdziesiąt siedem złotych ostatnio. Do trzech razy sztuka, jak to się mawia. No Shadow Daggersy były obok. Tak jeszcze myślę, czy jej nie otworzyć. Spróbujmy. No spróbujmy. Już tyle razy to otworzyłem, że możemy spróbować. Mamy nawajkę. Dobra, mamy nawaję za siedemset czterdzieści. No w końcu jakiś dobry traf. Nie będę ukrywał. Tego sztyletu bym chciał trafić. Tutaj są te same procenty. P P Bison, no naprawdę, te same procenty, ale mamy w tej skrzyneczce. Zobaczcie, dwa i pół Nawaja, dwa i pół S G. S G przeleciało, mamy Skara. Ostatnia, dobra, teraz ostatnia. Mamy, mamy Stiletto Knife'a Tiger Tootha, mamy Stiletto Knife'a Tiger Tootha, w końcu udało się go trafić, no tyle razy to otworzyłem, tyle razy nam wypadł S G, P dziewięćdziesiąt, nawet Nawajka. Trafiliśmy wszystko co najlepsze w skrzyni Windmill za sto osiemdziesiąt złotych, no jest to naprawdę mocna skrzyneczka, mega mocna skrzyneczka, ale dobra, to sobie sprzedamy. No i powiem wam tak, mam Stiletto Knife'a, więc jest super. Pamiętajcie, jak wy byście chcieli sobie pograć na G cztery Skinsie, to tutaj macie po lewej kod promocyjny. Użyjcie sobie kodu vaxes, bo otrzymacie plus pięć procent do wpłaty, czyli wpłacacie stówę, macie sto pięć złotych, wpłacicie tysiąc, macie tysiąc pięćdziesiąt złotych. No i najlepsze jest to dla nowych użytkowników. Z moim kodzikiem vaxes, jeśli go użyjecie, otrzymacie darmową skrzyneczkę Milspec i możecie ją sobie za darmo otworzyć. Zobaczmy, co wypadnie mi z trzech skrzynek Milspec. No, nie ukrywam, że pięć siedem to nie jest zły skin, trzy pięćdziesiąt dwa, no i pięć siedem jest ładny. Jak wy byście trafili tego pięć siedem, no to moim zdaniem jest to fajny skinek. Zobaczmy jeszcze trzy. Mamy kałaszkę Elite Build. I to też jest spoko skinek w sumie. To jest jeden z najtańszych i ładnych kałaszków. No i ostatnie trzy.
No Mac dziesięć Amber Fade, zobaczcie, tu jest ten maczek, za pięć dych on jest. Macie tutaj szansę w ogóle na Maca dziesięć Fade'a, na pięć siedem za trzysta, Galila za czterysta i na Maga za czterysta. Oczywiście bardzo małe szanse, ale są. Więc no co, życzę powodzonka. Pamiętajcie, jak chcecie też pograć, jakieś skiny ogarnąć, to klikacie sobie tutaj doładuj. No i tutaj macie metody płatności, macie S M S, macie PaySafeCard, macie przelew, Blik i tak dalej. E, a mi zostało siedemset dwadzieścia złotych. Pamiętajcie też, że jak gracie, no to macie skrzynie bonusowe. Otrzymujecie lepsze klucze do skrzyń za poziom. No i możecie sobie to otwierać, ja już otwierałem, ale co sześć godzin możecie to otwierać. No i macie jeszcze dzienny bonus. Dziennie możecie sobie kręcić kołem i zgarniać jakieś skiny albo balans. Ale ja mam siedemset dwadzieścia złotych i wiecie co? Ja chcę skrzyneczkę Mefia. Dużo razy ją otwieraliśmy, nigdy jeszcze nie oddała, ale może to jest ten dzień. Jak już trafiliśmy tego sztyleto Knife'a Tiger Tootha, to sobie posprzedaję. To możemy spróbować, no możemy spróbować, zobaczcie, kiedyś trafiliśmy tutaj Good Knife'a Tiger Tootha, a mamy trzy procent na karambity. To nie jest mało, wam powiem, no nie jest to mało, trzy procent na dwa karambity. Przed chwilą na dwóch i pół procent trafiliśmy prawie wszystkie najlepsze rzeczy ze skrzyneczki Windmill, więc może tym razem się też poszczęści, zobaczmy, leci jedna taka skrzynia. No dwa noże obok, ale mamy five sevena. Mamy five sevena. No mam trzysta sześćdziesiąt osiem ziko, ale mam fajną koskę, wam powiem. A ta emeczka leci dzisiaj dla was. No i ostatnio pytałem was, a właściwie ostatnio mówiłem wam, żebyście pisali w komentarzach pomysły na wasze komentarze, które możecie zostawiać pod moimi filmami. No i było naprawdę tego sporo, więc dziękuję wam za pomysły, ale wygrywa ta osóbka, więc gratulacje wariacie. No i dzisiaj w komentarzu, żeby wygrać tego skina, musicie napisać, jakie macie przezwisko, czyli jaką macie ksywę. E, no ja mam Stachu. Taka ksywa od nazwiska. No, czy mi się podoba? No nie, teraz już wiecie, nie wiem, nie kwapi mnie to jakoś i tak dalej, ale w podstawówce była lipa, jak mi śpiewali Stachu, jestem twoją kokainą, czy coś takiego, no. Pół na pół wam powiem, jestem ciekawy, jaką wy macie ksywę, ale pamiętajcie też, że musicie zostawić suba u mnie na kanale i to sprawdzam. Wchodzę na wasz kanał i patrzę, czy macie suba, no i musicie zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki w górę to będzie osiemdziesiąt jeden groszy do rozdania w przyszłym odcineczku. Tyle, ile dobijecie, tyle rozdam. Taka emeczka jasne wody jest dzisiaj do wygrania. No i mam trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Tego sztyletu nie sprzedaję, tylko raczej go sobie zostawię. Chociaż w sumie tak myślę, bo mam w sumie dosyć drogie koski. Spróbujmy jeszcze otworzyć tą skrzyneczkę w sumie. Zobaczmy, trzy skrzyneczki, no zobaczymy, co dostanę. Let Museo wleci? Nie wleci. Mamy znowu te trzy teki. Nieszczęsne teki, tyle powiem. Otwórzmy sobie jeszcze jedną taką skrzynię. Może z tej jednej coś wypadnie. Mamy znowu teka. No tutaj akurat na tego teka jest bardzo, ale to bardzo dużo szans. sześćdziesiąt procent. Ponad połowa. No i mam trzydzieści trzy złote. Myślę, czy tego sztyletu zostawiać, bo na ten moment mam Talona Knife'a, mam szkieletona Case Harda, mam jeszcze jakieś koski za pięćset, mam w sumie dużo skinów.
Nie no, sprzedam go. Sprzedam go i wiecie co? Jeszcze raz. Jeszcze raz spróbujemy otworzyć tą skrzyneczkę, którą otwierałem. Bo tutaj mamy zero trzy, zero cztery, no pół, pół procenta, zero siedem razem z tymi skinkami, no ponad około dwóch liczmy, około dwóch procent. No spróbujmy, spróbujmy coś trafić też z tej skrzyni. Mamy Black Laminata, mamy Let Museo. Fajnie jakby Let Museo był fabrycznie nowy. No Minimal Wear sto jedenaście i sto dwadzieścia dwa. No tak pół na pół, bo wydałem na trzy dwieście pięćdziesiąt dwa, jest nie najgorzej, ale wolałbym coś lepszego. Może nawet tego Gloczka. Mamy teki. Znowu sześćdziesiąt procent na teka. Ostatnie trzy chyba. O kuźwa. O kuźwa, no jest lipa. Dobra, nie, nie, nie. Wiecie co zrobimy? Zaryzykujemy. Zaryzykujemy, otwierając moją skrzynię. Sprzedałem Sztyleto Knife'a Tiger Tootha. Fajnie by było, jakby tutaj wpadła ta A W P Fate. To będzie naprawdę konkretne ryzyko. Pamiętajcie, że nie otrzymacie zawsze najlepszych przedmiotów ze skrzynek. Możecie właśnie trafić petkę, jak ja trafiłem z początku tego odcinka. Zostanie mi ponad tysiąc, tysiąc pięćdziesiąt. Ale mam nadzieję, że te glowsy jak już wypadną. Jak ma być najgorszy drop, to te glowsy nie petka. No zobaczmy, może. Może. A W P? Nie, nie zatrzyma się. A często się tak zatrzymuje. I mamy pięćset pięćdziesiąt. Mamy pięćset pięćdziesiąt, no spoko, że to są te glowsy, bo ponad pół się zwraca. No ale i tak trzysta na minus, nie? No jakoś tak. Jeszcze jedno, no zobaczmy. No może ta A W P wleci, co? Ja pierdolę. Nie. Nie, nie, nie. Po prostu nie. Po prostu nie. Otwórzmy jeszcze Silky Silka. Dużo razy to otwierałem, nigdy nic nie trafiłem. Może akurat. O kuźwa. To był błąd. To był błąd. Podejmowanie tego ryzyka to był duży błąd. Mamy A W P Hiperbestię za dwieście dziesięć. Tapetka. To jest tragedia. Jeszcze dwie. Jeszcze dwie. Mamy Digla Printstream. Dobra. Na tym zakończymy. Na tym zakończymy dzisiejszy odcineczek. To sobie sprzedam i mam dwie stówy. Było trzeba zostawić Sztyleto Knife'a Tiger Tootha. Na razie.